Witajcie, moi kochani, z tej strony Miki. Witam was w nowym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku zapowiadającym naszą niesamowitą przygodę. Tym razem ponownie udaliśmy się do mojego ulubionego kraju, czyli do Stanów Zjednoczonych Ameryki. W tej chwili znajdujemy się w największym mieście stanu Georgia, w mieście Coca-Coli oraz Martina Luther Kinga, czyli w Atlancie. I tutaj w Atlancie rozpoczniemy naszą tegoroczną amerykańską przygodę. Zobaczymy chociażby Park Olimpijski oraz wiele innych niesamowitych atrakcji Atlanty. I potem, moi kochani, będziemy się przemieszczać na wschód, a konkretnie do Karoliny Południowej, gdzie zatrzymamy się w Charleston, a następnie znowu wrócimy do Georgii i zatrzymamy się w Savannah. I te dwa miasta będą bardzo ważnym punktem, jeśli chodzi o plan naszej tegorocznej przygody, ze względu na to, że przeniesiemy się wtedy dosłownie do osiemnastego wieku. Wiemy, że Stany Zjednoczone, a przede wszystkim największe miasta Stanów Zjednoczonych, takie jak Nowy Jork czy Los Angeles, słyną z nowoczesnej architektury, a właśnie Savannah i Charleston będą takimi miastami, gdzie przeniesiemy się do osiemnastego wieku. Następnie, moi kochani, ponownie udamy się e, do Florydy, ale tym razem e, pokażę wam nowe miasto, e, czyli Tampa. Tam w Tampie się zatrzymamy i będziemy delektowali się plażami zachodniego wybrzeża Florydy, po czym wrócimy na północ do Atlanty i będziemy, moi kochani, już wracać do Polski. Tak prezentuje się plan naszej podróży. Jeszcze na koniec chciałbym e, dodać i zachęcić Was do zasubskrybowania tego kanału, do lajkowania filmików, aby wraz ze mną na bieżąco być w tej podróży oraz ją śledzić. Moi kochani, z mojej strony to tyle. Usłyszymy się już niedługo. Cześć!